Qwram dwadzieścia siedem i witam was bardzo serdecznie na moim kanale. I dzisiaj jesteśmy z kilkoma ludźmi, bądź graczami, jak kto woli. Nie, tu już ktoś dojeżdża.
YouTuberami. Każdy ma kanał oprócz Adama. Znaczy ma kanał, ale nic nie nagrywa. Siema Eniu, siema. Siema mordo. Pandę, lety pandę, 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 lightning, pandę, pandę, pandę,
Siema, przybyszu. Taktyczne leczenie. Gdzie ty jesteś?
pandę. O, dzięki za healing.
Jest!
Dwa H P miałem. Kurde.
Jesteś wspaniały, Adam, nie zmieniaj się.
Dobrze, to była rozgrzewka. To, to była rozgrzewka.
I ja w burzy zginę, jeny, jestem takim botem.
Wszyscy to wiemy, to była rozgrzewka. Tak.
No, prawda.
Subujcie Qwrama, Monsterka i Pandę F.
A Monsterek by coś nagrał.
Lagi!
By the way.
Jak też macie lagi?
I bo ja mam Z W.
Ej, bo Mateusza, ej, bo Mateusza tak ści ścina strasznie.
No Mateusz wolno buduje, bo szybciej nie umie.
Jeny! Ty też macie takie lagi?
Ale, ale ci ścina, Mateusz, wiesz?
Jeny. No ścina. Ty weź kup lepszego neta. Bo na iPhone i iPady cię stać, a neta już nie. Ale został laserem. Franek, udostępnij pulpit i pokaż swoje cheaty.
Ja pierdolę, co się dzieje, no?
Wiesz co, sorry, ja cię wyciszę.
Ej, bo Mateusz... Ej, bo Mateusza ścina cię, Mateusz ścina, ścina cię strasznie. Ja mam ci śmieszne rękodzieło.
No kurde, ale mam dobry lód, po prostu cudownie.
Hmm.
Same złote rzeczy.
Co masz ciekawego?
To była ironia. But.
Halo?
Oh my god! Przepraszam za milion decybeli, ale to co zrobiłem to było jeszcze przypadkiem, czajcie? Ej, to się nagrało.
Tak w ogóle a propos, kto mi rzucił... Yy, yy...
No bo ja mam najgorszą możliwą pompę.
Ej, to jest scam! Fontanna mnie nie uleczyła. Scam.
What? Kurde. Co mi szkodzi?
Ja edycję poćwiczę, jestem Bogiem.
Halo? Halo, halo?
No co?
No ale...
Jeny, miałem takie lagi.
Ja strzelam.
Przepraszam znowu. Sorry.
Miałem takie lagi, czajcie?
Tak odruchowo.
Że co?
Zabiłem, zabiłem Michała i takie dostaję takie lagi, nie. I nie wiem, co się dzieje totalnie. Fontanny mnie nie leczą.
No i masz nauczkę, czego się nie robi, mój drogi.
Zabija się Michała na filmie.
No i tak akurat da.
O, mam sztucer, mogę robić sobie trick, trickshoty.
Ja mam tylko S M G i pompę taktyczną. O, dobra, złota wolna, biorę.
Ej, to co ja zrobiłem, to był trickshot. Jak, jak, jak nie patrzeć.
No, impulsy, panowie, kogo wybić?
Adama?
Ale mi nie, nie zadziała.
Mnie na YouTubie. Chociaż dzień jak co dzień, tak mi mija. Nic nowego. Stopa mija. Kuźwa.
<laughs> Co to było?
Nie no, bo ty, zed-
Fajnie ci czas
Ja nie...
ty zedytowałeś
mija.
Ej, Michał, a ty będziesz nasze kanały zamieszczał.
podłogę, na którą ja spadałem.
Ej, a ty będziesz, Michał, dawał linki do naszych kanałów, czy nie? Tak na przykład w opisie, w komentarzu.
No, do Franka dam.
A, ty knucie!
Gdzie masz pompę?
Easy z tobą! Left foot slide, ta, ta, ta. W końcu, w końcu zabiłem Franka.
Ej, ale Adam już nie jest botem. Tak samo jak Franek.
No zapraszam pana na High Granda. Czeka na pana bardzo miła niespodzianka. O.
Impuls.
No jak?
Coś ci nie wyszło. <laughs>
No jak? <laughs>
O.
Przeżył! Guten Morgen.
Butem w mordę?
Guten Morgen.
Chcesz butem w mordę? Czekaj, z pompy ci dam.
No.
Jezu, ale jak Mateusz mnie tym tak walił, to się trochę przestraszyłem. Udało, bo...
Okej, jedna osoba się zrespiła koło mnie. Gadasz, który to?
I na dwieście procent ja.
Ja na, ja, ja na coś nie.
No, bo ja kogoś słyszę, ja mam chłopa na domku.
Dobra, to jest Adi. Siema.
Kurde, ale to było bez sensu, przecież tu obok jest ten.
Czemu ja mam pompy? Gdzie pompa? Jest!
No kurde, ile ty miałeś H P?
Powiem tak, dużo.
Coś fajnego, nie kuźwa.
Dobra, chyba tam jesteście, nie wiem, że... Tak.
O, ale dostał snajpę Mateusz.
Fuck! Też go miałem! Kurde.
A i teraz spadł jeszcze.
O? Mam fraga.
To znowu lag. Chamskie lagi. Ja akurat kiedy dostaję, mam low H P, to dostaję takiego laga i nie mogę nic zbudować i ginę. Pog.
Ha, jest, dobra, trafiłem, szkoda.
Skąd ja miałem launchpada?
O! Michał, najlepszy jesteś! Dawaj, robisz to! Dawaj, on jest słaby! Brawo!
Co?
Z przyzwyczajenia.
Haker! Tepnął się do mnie.
Jak tepnął? No to la laga miałeś.
Tepnął się. To tepłeś się, chłopie, do mnie. Byłeś ze ścianą, a nagle na schodach jesteś i mnie dajesz.
No, widzisz.
No bo je postawiłem. <laughs> Cała filozofia.
Ale tortury.
Franek po prostu... O, ktoś się zrespił niedaleko mnie.
O, mamy impulsy. Kto? Ko?
Mam sztucra.
Strefy.
Ciekawe, czy z tobą wygram, Mati.
Powy Ewron.
Ja powiedzieć wam, jak mnie możecie... Właśnie, w najłatwiejszy sposób rozpoznać możecie mnie po editach.
A po śmierdziuchach.
Ola, Mateusz tam ma <laughs> ostry ten.
No nie powiedziałbym, Adam.
Pókiś do kibla nie...
Tu jest koło mnie. O, Adam. Wstał? Nie, akurat teraz to się musiał zacząć nawalać.
O kurde, to jest Franek, o lol, dobra.
Jeny prawie.
Nie do strefy się sam wypchałem.
Dobrze, wypchaj się.
Dam.
Zginąłem.
Nie! Adam! My kumple.
Kurde. Znowu. Ale jakąś ścinkę miałem. Nie wiem, czy to było widać na filmiku.
Nagrywasz jeszcze?
No. Czekaj, ile to trwa. dziewięć minut.
To ile chcesz zrobić?
No ale się dużo dzieje, no nie? Bardzo dużo, oj dużo, dużo.
No właśnie, normalnie to już by dawno był koniec gry.
Podlecz Mateusza, tak, świetnie, gratuluję.
Czemu uleczyłeś Mateusza?
Dobra, i tak mam sto dziewięćdziesiąt H P. No użył tego launchpada.
Jest koniec gry. Ja bym walnął.
On ma high grounda.
No spadam ci prosto na ryj, tak jak chciałeś. Butem w mordę, butem w mordę,
Ej, ile Adam ma H P?
Trochę ma.
Ile Franek ma? Ile on ma H P?
On ma na imię Adam, by the way.
Dobra, ale ile ma H P?
Trochę. No, teraz mniej niż
osiem kewa ma.
osiem kewa, tak, to było.
Leczy się.
Adam, ty knucie.
sto pięćdziesiąt ma.
O nie, dobra, ja już nie mam H P, nie bawię się już z tobą.
Dobra, ma już trochę mniej.
O ile ma?
pięćdziesiąt dwa kewa i siedemdziesiąt dziewięć życia. I nie ma już leczenia. Ale chyba... Nie, nie weźmie. Dobra, dwadzieścia trzy.
Ale
dwadzieścia trzy
Czemu zacząłem
podpaliłem.
H P.
tańczyć?
To był taniec przegranej.
<laughs> Wiem.
Dajesz, Adam. Pokaż mu, co umiesz.
No on ze mną wygra, jeden H P.
jeden H P? But?
Zero matsów, jeden H P. Nie.
On ma szesnaście.
No nie mam szans. I gdybym miał matsy.
Jakie upokorzenie.
Gdybym... Matsy, najgorzej.
Jakie upokorzenie.
No to po co się płaciłeś?
Dobra, może ostatnia runda i dziękujemy za oglądanie.
Ja bo mogę.
<laughs>
Mam skrzynkę w kiblu, w której jest...
Mam typa koło siebie.
Dobra, lód jest ok.
Dobra, Franka mam.
Skąd wiesz?
O, R P G.
To Franek bierze R P G.
Powiem.
No skąd?
Ci pupu?
W T F.
No szkurna, daj mi pograć sobie.
Dobra, a nie, bo ja mam taktyczną.
No szkurna!
Easy.
Kurna. Dobra, to jest jednak gówno.
Nie. Wydaje siebie zwary zwariowane dźwięki.
Kuźwa.
Easy. Easy clap z tobą. A kuku.
A ci pupu? Pupu? A ci pupu? A ci pupu? A ci pupu? A ci pupu?
Pa.
O ci pupu?
Ej, powiedzcie mi, gdzie jest Michał. Gdzie ten knut?
A to Michał jeszcze nie zginął?
No jak ja tego nie trafiłem?
Ale... Ale ty, Mateusz, masz cela.
Dokładnie tak. Ale ja mam taktyczną, co bije po dwadzieścia. O, dzięki. Ja na myśl... myślałem, że się uda.
To już sobie ryby żrę.
A to jest leczenie za fraga?
Kurde.
Wiesz, żebym zginął od upadku? Równo w ziemię uderzyłem.
No. Ajajaj. Dobra, to dziękuję za oglądanie.
Tak, acid like.
Mam nadzieję, że filmik się spodobał. Nie był dwudziestominutowy, ale był fajny.